Gdzie ty jesteś?
I oto się z wami wita ponownie RastMan, a dzisiaj ze mną jest
Jinx. PL.
Jinx.pl. Okej, i to jest Battle Royale, mapka Neoniak. I...
No, gra S4league.
Co?
No, tak się to czyta.
Oj tam, fuck, mam lagi!
Oż ty.
Mam lagi, fuck! God damn it!
Też mi się gratnie.
Ale ja nagrywam, trollu. Ała, przez te lagi.
O nie, jestem na celowniku. A mieliśmy się ładnie przywitać.
Dobra, i tak już się przywitaliśmy, powiedzieliśmy dzień dobry.
A!
Fuck, ale lagi! Zobaczysz sobie na nagraniu, jakie miałem lagi. Ty trollu! Ty trollu! No przecież się dedłem!
A, 0 HP. A ja ciebie też zdedłam.
Cheater.
Ale ty mam lagi.
O, ktoś wszedł do pokoju.
La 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 la.
O, i wyszedł.
No.
<laughs> Uciekam od ciebie, cheaterze. Fuck, jestem na celowniku! Ty też jesteś. Jakiś debil wchodzi mi tu na GG, kiedy ja gram. Jak śmie.
A kto?
Taki jeden ze starej szkoły. No jaki troll!
A.
Cheater jest.
No to wyjdź z GG.
Nie chodzi mi o to. Chodzi mi o to, że mam lagi przez nagrywanie.
Ja tu sobie dansuję.
To poczekaj, pójdę cię nagrać. No, tańcz.
Ja tańczę sobie.
<laughs> BUM! <laughs>
Oż ty.
Fuck! Ale straszne lagi mam. Że normalnie mucha nie siada.
No nie dedłam.
Zatańczę na twoim pogrzebie.
Mam na ciebie perspektywę.
O fuck. Boję się ciebie. Hop, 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 hop. Trzeci odcinek będzie na pistolety.
Dobra.
Bo miecze są głupie.
Właśnie miecze są fajne.
Nie, katana jest fajna. Reszta mieczy jest głupia.
A! Zaraz weszła w ścianę.
Fuck, spadłem. Fuck, spadłem! Fuck! Hop. MacGyver. Oh, fuck! Przynajmniej trochę cię osłabię. Ała, to bolało mnie. Jesteś niebezpieczna. Mam na ciebie perspektywę. Wyślę to na policję, że dziewczyna mnie bije.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą, trollu.
A!
Fuck, ja mam Oszukałaś mnie z tym mieczem.
Co?
Z tym Spiderem.
Mam.
Głupi jest i tyle.
Mi tam pasuje, ale nie chcę się teraz używać.
Słaby jest.
Dedłam cię raz nim.
Nigdy. W tej rundzie ani razu.
La la la.
Ale pamiętaj, że niedawno Battle Royale wygrałem, co w trójkę graliśmy.
Był remis, ale ty wygrałeś.
No ja wygrałem, bo pisało. <laughs>
No. Ale miałam tyle samo punktów.
Później... O fuck! What the No, nie ustawiłem hasła.
Ktoś tu wszedł.
Dziwisz się? Fuck! O, <laughs> leje, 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 lejcie się, lejcie się, <laughs> lejcie się. Ja was kameruję. No, musiała się zabić. O, kolejny! Siema. Eniu. O fucking bitchen! Jaki troll, jakie trolle! W dwójkę mnie zaatakował.
A, gra mi się ścięła.
Dwie osoby mnie zaatakowały. Dwie dziewczyny mnie biją. Co ma być?
Ale to cię druga dedła.
Nieprawda, oboje gdzieś. No i Ej!
Druga. Nie miałam asysty.
To u ciebie na Skype'ie coś było, czy do mnie znowu ktoś napisał? O fuck, ty nie jesteś ze mną, zapomniałem! Przyzwyczaiłem się, że jesteśmy razem zawsze.
O, koniec już? A no tak, bo mniej czasu.
5 minut ustawiłem na jedną rundę, ponieważ limit.
Ałaj. A wygrałam.
No bo jesteś trolem i cheaterem.
Nieprawda.
A ja jestem w telewizji, w komputerach.
<laughs>
Remis pisze, the match is over. Over. Ha, jestem na drugim miejscu, trolle. <laughs> Oj. O, no i wyszli z tego. Ej, czemu ja wywaliło mnie?
Bo już koniec przecież.
Jaki assassin?
I tam.
Jaki assassin? Jedna gościuwa jest assassin.
A nie, to ten. To ma gildię.
To tu są...
Czy tam klan? No, a ty już grasz.
Nie gra mi.
Nie?
Nie.
A to pisało, że grasz.
A, no tak, biłem na serwer. Paula, nie bij teraz. Zamierzam się odbić od... Fuck! <laughs>
A to ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet. A tu cię mam.
Zabić, O fuck, dwa trolle mnie biją!
Tu widzę.
No, trzeci troll się dołączył. O Boże, patrz ile tu osób jest.
No nie deduj mnie.
<laughs> W końcu ktoś, kto cię zabije. Ale super. Przynajmniej solo nie gramy. Bo tak byłoby nudno. Battle Royale solo. Ła!
No.
To by można było deathmatch ustawić. Ale był już deathmatch i chcieliśmy co innego ustawić. Dyn! Oj, dobiłem cię.
No nie.
<laughs> Ała! Jaka gościuwa głupia.
Mam przedostatnie miejsce.
<laughs> Ja zaraz się przegonię. Cieszysz się? O nie, to master trollu. Ała, bijesz mnie. Ale masz końcówkę życia.
A. No.
Jeden cios i dead. O tym właśnie.
Już. Ja tam.
Hop, hop, hop. Jeszcze 3,5 minuty i się żegnamy. Hello! Boom! Następny mecz to nie wiem jaki będzie. Musimy ustalić jeszcze z Ginek. Au.
No. A, jedno HP, o jedno HP, o jedno HP.
<laughs>
No i mnie dednął.
Ja cię nie wierzę, ktoś cię dednął.
No.
A ja kręcę się w kółko. <laughs>
Co? No, nagrywam.
Ała.
No, Patryk nagrywa.
Lagi mam, że hej ho. Jest, mam 4 punkty.
A ja 17.
Tak, jaka głupia baba mnie zabiła teraz. O, fuck, ktoś mnie od tyłu bije. Ale ja się nie spodziewałem, że ktoś wbije do nas.
Nie, no, może akurat taka pora,
O, skoro jest taka pora, to może od razu po tym odcinku nagrywamy Chasera.
że więcej ludzi. Nie wiem.
No zaraz.
Ale mam lagi.
A ja nie mam lagów. Chyba.
Ja mam. A jaką pierwszą serię zamierzasz kręcić, skoro S4 nie kręcisz, to jaka będzie twoja pierwsza seria na nowy kanał?
Nie wiem. Zabili mnie.
O, jeszcze kogoś przed śmiercią zabiłem przynajmniej. Okej.
Ech.
A więc my się z wami żegnamy. Wystąpił RastMan i...
I siema.
<laughs> I siema. Wystąpił RastMan i siema. <laughs> Na razie.
No.
Na razie.
Siema.